Dzień dobry, z tej strony Człowiek Artysta. Jestem dzisiaj w Warszawie, jestem dzisiaj koło Muru Służewieckiego, ale z jego z drugiej strony. Z tego, co widziałem, zawsze relacje są z strony głównej, od strony, można powiedzieć, tej głównej ulicy. A ja teraz Wam pokażę taką akcję, że pokażę Wam tak jakby można powiedzieć boczną ściankę. Jestem tutaj oczywiście na tle stacji CPN, Orlen, super reklama, za mną bloki osiedla. A tutaj mamy tą oto właśnie ściankę, którą chcę Wam pokazać. Tutaj mamy wyścigi, a jeżeli chodzi o tą główną ścianę, na której odbywają się dżemy graffiti, to ściana jest ogólnie z tamtej strony, tak jak mówiłem, przy ruchliwej ulicy. I przeważnie wszystkie jakieś tam relacje, wszystkie materiały są właśnie z tamtej ściany, która jest właśnie z tamtej strony. Powtarzam się czy nie? Chyba tak. Słuchajcie, ja idę, bo chcę Wam pokazać po prostu tą oto stronę. Mam nadzieję, że nic mi nie przyjedzie. Ostatnio mam pecha do samochodów. I po prostu zaczynamy z relacją ze Służewca. I lecimy. Super turbo mega ptak. Myślałem, że będę miał problem z złapaniem, tutaj można powiedzieć, odległości, ale zmieniłem kamerę na telefon, który ma szerszy obiektyw. Tutaj mamy wrzut Haluna, zobaczcie. Halun ma naprawdę rozpoznawalny styl, jeżeli chodzi o kolory i litery. Więc mniej więcej to wygląda tak. Jego wrzuty widzieliśmy ostatnio na starym dworcu PKP, Warszawa Główna. Tu mamy wrzut oczywiście legendy, jeżeli chodzi o polskie graffiti Pixa. Odkąd pamiętam, Pix zawsze malował. Pozdrawiam Cię serdecznie, jestem Twoim wielkim fanem. DRSPM. I lecimy dalej. Powiem Wam, że trochę tego jest. Tu mamy wrzuta Obika. Pozdrawiam Cię serdecznie. Poznałem kiedyś typa na dżemie graffiti. I lecimy dalej. Buflo.
To za owad zmutowany. Jakiś super turbo mega mutant. Redha. Cycki. Nie jedna osoba pewnie ślini się na ich widok. Bez świateł, panowie. Bez świateł. I lecimy dalej. Ja naprawdę mam ostatnie wrażenie, że coś mnie potrąci. Powiem wam, że mam naprawdę wielkie nieszczęście, jeżeli chodzi o w ogóle samochody, motory i takie rowery i inne akcje. To mamy stricte. Też bardzo rozpoznawalny styl. Patrzcie, 2017 rok i jeszcze siedzi praca. Anok. Serdecznie Cię pozdrawiam, mordo. Elo, elo. Niedługo będzie relacja z Wołomina, na której też są oczywiście Twoje wrzuty. Pozdrawiam Cię serdecznie. Bar Crew. Tu mamy Komara, który też maluje z Anokiem. Też się serdecznie, Komar, pozdrawiam. Joter. Tego pana nie trzeba nikomu przedstawiać. Też bardzo zasłużona postać, jeżeli chodzi o warszawskie graffiti. Lecimy dalej, bo tu jest jakiś samochód, więc nam zasłonił trochę, można powiedzieć. No i tu wlatujemy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. Coś powiem wam, że wygląda klimatycznie, zobaczcie. Tak jak właśnie powiedziałem, osiedle. To jest nawet fajnie malować, ponieważ z tamtej strony muru Służewieckiego jest naprawdę wielka palma. Jeżeli na przykład jest słońce, to powiem wam, że człowiek naprawdę może się wypocić. A tutaj z tego co widzę, zobaczcie, są wszędzie drzewa, więc naprawdę można chilloutowo sobie po prostu zrobić fajnego wrzuta. Zobaczcie, jaki kap. Już taki kaligraficzny styl. Powiem wam, że dzisiaj już kręcę trzecią relację, więc tego trochę jest. Pamiętajcie, jeżeli chcecie, żebym odwiedził wasze miasto, piszcie w komentarzach, odzywajcie się na priv, na pewno was odwiedzę, ponieważ, tak jak wspominałem, lubię podróżować po Polsce. Następna akcja. Nie no, mam nadzieję, że nic mnie nie potrąci, naprawdę.
Vera Sime. Zobaczcie, jaki kod. W ogóle taki szybki styl, co? Litery i kolory naprawdę nadają, można powiedzieć, prędkości. Tutaj mamy też pracę stricte. Następną. Naprawdę ma charakterystyczne litery. Jeżeli chodzi o tego pana. Z daleka można rozpoznać jego styl. Ones Bexa, tu mamy wrzut Ratera. 18, czyli 2018 rok. Zobaczcie, dobre prace siedzą i nikt ich nie zamalowuje. Jak najbardziej. I o to właśnie chodzi. Ja zauważyłem na przykład, że jeżeli chodzi teraz o dżemy graffiti, bardzo dużo osób ze słabymi pracami wbija się na mur, zamalowuje po prostu lepszych graczy. Dla mnie to jest brak szacunku, zwykłe tojostwo. Hot HXM. Tutaj znowu mamy Anoka. Pozdro mordo. Widzę, że dużo bombisz. Bar Crew. <laughs> To jest, zobaczcie, jaki fajny ten napis. Pozdrowienia do domu. Jeszcze zrobię tutaj zbliżenie, jak wygląda z tamtej strony. I lecimy dalej. Lecimy, mordeczki, lecimy. Tutaj może uda mi się uchwycić to zza samochodu, ponieważ mi zasłania. Jakaś dobra patologia idzie za mną.
A nie, po 3 złote grać, tak? Możesz wygrać? Pierdolę.
Co długie słowo K, pier i w ogóle. Możesz wygrać i te sprawy. Masakra. Pamiętajcie, uczcie się, szanujcie się, szanujcie swój język. To jest Ready, którego wrzuty tak często wam pokazuję również. Z tej strony może będzie lepiej widać. Alko. I tu mamy Ready'ego. OBSK. Powiem wam, że kolory bardzo mi wchodzą. I praca jest jak najbardziej w moim stylu. Dużo osób z was nie wie, ale sam jestem artystą. Jestem osobą, która wycina kolaże, maluje. Mam też wykształcenie artystyczne. Pewnie niektórych z was to nie interesuje. Na pewno super turbo mega graficiarzy, którzy są można powiedzieć, którzy po prostu nie lubią sztuki, chociaż sami tworzą sztukę. Bardzo często byłem za to hejtowany, ale powiem wam, że nie żałuję tego, że włożyłem kasę w swoją edukację, rozwijam się cały czas w tym, cały czas coś tworzę. Więc polecam wam serdecznie ogólnie rozwój osobisty. Pamiętajcie, że graffiti naprawdę daje dobry start, jeżeli chodzi ogólnie o początek sztuki, o początek jakiejś takiej, można powiedzieć, kariery zawodowej, grafika, ilustratora, rysownika. Tylko po prostu trzeba wytrwale do tego dążyć. Rozumiem, że życie depcze ogólnie wyobraźnię, jak to kiedyś powiedział ktoś. Na pewno wiecie kto. OBS Obske? OBSKE. Słuchajcie, trzeba po prostu dążyć do tego i realizować swoje marzenia. Wiem, że bardzo na przykład dużo osób porzuca sztukę, porzuca muzykę, porzuca sport, porzuca zajawki poprzez pracę, którą wykonuje, czyli wiadomo, praca w magazynach, praca w jakichś fabrykach, żona, dzieci, trzeba jakoś utrzymywać, ale pamiętajcie, że tak naprawdę czasami w życiu trzeba zaryzykować i po prostu postawić wszystko na jedną kartę i po prostu zrobić coś ze swoim życiem, bo jeżeli naprawdę wasze życie wam nie odpowiada, to nie jest nikogo innego wina jak wasza po prostu. Chociaż są różne zależności, wiecie, o co chodzi, ale polecam wam naprawdę, ogarnijcie niektórzy tyłki, dupy, pięty i po prostu realizujcie swoje marzenia. Pamiętajcie, życie jest tylko jedno, nikt za was życia nie przeżyje. To tak na marginesie, takie moje rozkminki. Powiem wam, że torbojady, komary tutaj nieźle tną, więc powoli już zawijam. Zresztą i tak kończę. Nie wiem, co ta praca tu robi, chyba przez przypadek się znalazła. Tu mamy Blade'a znowu, którego tak często ostatnio widuję, jeżeli chodzi o jego pracę. Pozdrawiam cię serdecznie. Przepraszam, że na samym początku przeinaszałem twoje litery, ale tak jak powiedziałem, ja nie znam się na wszystkim. Słuchajcie, wy jesteście od tego, żeby dać mi jakieś wskazówki. Cały czas dajecie mi jakieś tam wskazówki, w jaki sposób prowadzić kanał, w jaki sposób rozmawiać z wami, co wam przekazywać, za co wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, robię to dla was. Subskrybujcie kanał Człowiek Artysta, bo naprawdę w tym mi pomagacie. Jeżeli chcecie, żebym dotarł do jakiegoś innego miasta i pokazał wam oczywiście ścianki, liczę na jakieś takie akcje, zaproszenia. To co, trzymajcie się, życzę wam udanego dnia. Dzięki, że ze mną byliście. Elo.